Dzień dobry bardzo, mój serdeczny widzu. Zapraszam Cię na kolejnego turbo vloga, gdzie będzie się działo bardzo dużo, ponieważ finalnie będziemy jechać z moim koniem Beliną JD na Mistrzostwa Polski Północnej do Barłomina. I opowiem też o niestety bardzo przykrym incydencie, który spowodował, że w niedzielę trzydniowe zawody zostały przerwane. Ale jeszcze zanim zapraszam Was na trening wyjazdowy, który zrealizowaliśmy przed zawodami, żeby sprawdzić się jeszcze bez tej atmosfery stresującej zawodów, jak Belusia poradzi sobie na wyjazdowym parkurze. Ale jeszcze zanim bardzo chcę Ci podziękować za Twoje wsparcie, drogi widzu, za to, że mnie subskrybujesz, oglądasz do końca. No i siema nowi widzowie, lecimy po kolejną okrągłą liczbę, bo jest już nas prawie 13 tysięcy. Kto patrzy na wszystkie szczegóły na moich filmach, mógł widzieć, że przed chwilą gdzieś tam z tyłu właśnie pojawił się ten karton i moje wszystkie przyrządy do nagrywania. I moi drodzy, zanim będziemy skakać, zanim będziemy trenować, to szybkie intro, ponieważ przypominam, że moja kolekcja Lavender Dream, między innymi ta czapka z torpolem oraz mój przecudowny czaprak jest nadal jeszcze w sprzedaży, ale została limitowana ilość. No i w związku z tym właścicielka Końskiej Cukierenki, czyli Asia, zaproponowała, że wyśle mi, uwaga, paczkę niespodziankę, która będzie nawiązywać do mojej fioletowej kolekcji. I uwierzcie, że czekałam właśnie z tą paką. Nie jest w ogóle rozpakowana. O, nie jest w ogóle rozpakowana, bo chciałam, żebyście zobaczyli i chciałam też nagrać właśnie moją pierwszą reakcję, a że ciągle padało, czy ciągle nie mogłam tego zrealizować, więc robimy to teraz na filmie. Kolekcja również będzie limitowana i dlatego jest tak ważna ta moja pierwsza reakcja, bo nie mam pojęcia, co jest w środku. Na razie widzę folię zabezpieczającą. Jedna. <gasps> Druga. Boże, czy wy widzicie? Ten papier sam w sobie już jest przepiękny. Dobra. <gasps> Ważniejsze od mojej twarzy jest cały overview, jak wygląda paczka. Zróbmy to razem. <gasps> O, już widzę! Lawendowa, idealna. Są to serduszka, trzy serduszka z lukrem, z lawendą. Muszę otworzyć, jak to pachnie, ja kocham lawendę. A mój czaprak to jest właśnie Lavender Dream.
O mój Boże! Szkoda, że nie mogę transmitować Wam zapachu. O, przepięknie. Same ciasteczko, wyjmę jedno. Nie dość, że same ciasteczko jest oczywiście zawsze, wszystkie są na bazie takiej owsianej, siemielniane, 50-70% warzyw i owoców, 0 grama dodatków, jakichś konserwantów. To zobaczcie, że są wykończone takim pięknym lawendowym lukrem i dodatkowo jest tutaj lawenda. Pachnie przecudownie, więc jest to pierwszy produkt, który będzie właśnie w mojej kolekcji dostępny. Widzę, że tutaj mam zapas tych serduszek. Wyglądają w ten sposób. Lecimy dalej. Bardzo dobrze zawsze zapakowane. Jest to najbardziej lawendowa kolekcja ever. Minimalizm, ale i elegancja. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. 6 donacików lawendowych. O, przepiękne są. Końska Cukierenka, jesteście po prostu najlepsi. A przypominam, że z kodem KAMIJAMI macie minus 10% na wszystko. Końska Cukierenka to jest jedna ze współprac, która od lat jest już ze mną. Wierzę w markę, uwielbiam te produkty, nie zamieniłabym na żadną inną. Ale widzę, że tutaj jest jeszcze nie koniec. To nie koniec jeszcze. I te pudło, powiem, że jest całkiem ciężkie, zabezpieczone. Oh my god! O Jezu, czy wy to widzicie? Dostałam raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, 12 lawendowych babeczek z lawendą. Ach, jestem po prostu w szoku, nie wiem co powiedzieć, a cała kolekcja idealnie nadaje się do mojego czapraka i również jest przepięknie minimalistyczna. Pachnie cudownie, babeczki wyglądają w ten sposób. Borula też. Nie jedz! Nie jedz, Bary, nie wolno.
W tygodniu przed zaplanowanymi zawodami w Barłominie, na które zresztą miałam jechać na całość, ale niestety nie dostałam boksu, więc tylko pojadę na jeden dzień, czyli sobotę. Pojechaliśmy na trening skokowy wyjazdowy do stajni Tokary. Zresztą uwielbiam naprawdę tam przyjeżdżać, bo parkour jest nie dość, że duży, ma cały komplet przeszkód. I widzicie tutaj, jak z Belusią pokonujemy jakiś taki parkurek 70-80 cm. Nie szaleliśmy z wysokością, bo najważniejsza jest tutaj technika, spokój i tak naprawdę szlifowanie moich umiejętności.
Bo dalej sama wysokość nie jest problemem. Pokonuję tutaj taką linię z okserkiem i stacjonatą, a tak naprawdę miałam jechać bez tej stacjonaty, bo teraz widzicie, że obkrążam <laughs> moją przeszkodę docelową, którą zaraz pokonam. No ale tutaj taki mój jeden błąd, jeżeli chodzi o zmianę bądź pomyłkę trasy parkuru, bo czysto jest to trening wyjazdowy, gdzie ćwiczymy cały parkur w przygotowaniu do parkuru, z którym zmierzę się już w sobotę.
I tutaj bardzo długim dystansem jadę do okserka. Widzicie, że samo lądowanie na prawo nie było prawidłowe, dlatego Belina trochę mi pomogła i zmieniła nogę. I teraz będziemy jechać na stacjonatę różową i znów będzie to stacjonata ze zmianą kierunku, czyli najeżdżamy z prawej strony i tu prawidłowym lądowaniem powinna być lewa noga i znów tutaj mój wspaniały, najukochańszy koń mi pomógł. Zmieniła nogę i teraz już z lewego najazdu kierujemy się do szeregu na dwie fule, która rozpoczyna stacjonata, raz, dwa i do okserka. A to jeszcze nie koniec, bo teraz właśnie z lewego najazdu jadę teraz linię z okserkiem i tą stacjonatą, którą na samym początku skoczyłam, a miałam jej nie skakać, czyli okser, dobre lądowanie na prawo, fajnie wciągnęła mnie trochę. No i moi drodzy, tutaj już będziecie widzieć tą kombinację ponownie, ale już z prawidłowym przejazdem, jeżeli chodzi o kolejność przeszkód, czyli zaczynamy od różowej stacjonaty na lewo i tu zobaczcie, sam okserek skacze, znów lądowanie, poprawiona noga, czyli bez tych liści, bez tej stacjonaty, ona będzie na sam koniec. Dobre lądowanie i przez to, że tutaj nie pomyliłam się, mam dużo czasu, żeby podgalopować sobie do tej stacjonaty i tak samo od stacjonaty do okserka był daleki skok, ale dobrze i Belina tu widzicie dynamicznie znów mi pomogła, zmieniła nogę, ale zdecydowanie tempo w tym przejeździe jest lepsze, a widzicie tu troszeczkę za bardzo ją nawet wcisnęłam i gdzieś tam brakowało w kontekście tego, że ten skok był płaski do szeregu na dwie fule. I jedziemy końcówka, czyli pyk, duży skok sobie na okserek i mamy liście stacjonatę. Na samą końcówkę szereg już z podwyższonym okserkiem i widzicie tutaj pięknie stacjonata, raz, dwa do okserka i na sam koniec jeszcze raz, żeby poprawić i tak naprawdę tym pięknym skokiem raz, dwa zakończyliśmy nasz wyjazdowy trening w Tokarach.
Od razu mówię sorry za mój brudny kask, ale schylałam się wychodząc z hali i zgarnęłam chyba wszystkie paprochy i pajęczyny, które tam były. My jesteśmy już z księżną Belusią po jeździe na płasko przed zawodami. Była trochę taka ciężka na łapie, więc mam nadzieję, że to jest tylko kwestia rozruszania się, bo w sumie dałam jej takie prawie 2 dni wolnego po naszym treningu skokowym z Tokar, który był wyśmienity. No i jutro plan jest taki, że 6:30 wyjeżdżamy ze stajni do Barłomina. Rano mam gdzieś start, więc mam nadzieję też, że będę miała czas jakieś urywki Wam ponagrywać, ale nie obiecuję, bo jestem sama i naprawdę ten weekend jest mega intensywny. Po starcie wracamy tu, ogarniam się szybko, no bo kolejną atrakcją całego tego weekendu z soboty na niedzielę Riders Party Rio Grande, Krusinko. Poznam w końcu na żywo Dile, Primę i Lowkę. Więc to będzie na pewno fascynujące, moi drodzy. No i niedziela jestem cała dla Was, będzie też Pony Games, więc tak naprawdę sobota startuje na moim koniu. Mój koń już chce tutaj na trawę.
Na moim koniu, a na niedzielę biorę Hobby Horsa Belusie. No i jestem ciekawa, jak te Pony Games w ogóle będzie wyglądało. Koniec gadania, bo jeszcze muszę się spakować. Jeszcze buty brudne, to jeszcze jest do w ogóle ogarnięcia po jeździe. Noc mnie zaraz zastanie, ale pokażę Wam, jakim koniowozem fajnym jedziemy. Oj. Hyc. Hyc. I tu się będę wpakowywać. Opa! No i tutaj jest karoca dla naszych koniczków. Także tak. Jeśli chcecie zobaczyć takie pełne przygotowania, to też pamiętajcie, że i z tego roku debiut ujeżdżeniowy, i z zeszłego roku są filmy na YouTube, jeżeli chodzi o zawody, więc też polecam Wam wrócić do tych materiałów. Jeżeli jesteście na przykład nowi, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, no i obejrzyjcie też moje zeszłoroczne debiuty i filmy z zawodów. Meldujemy się już z Barłomina, na razie trawkujemy, no i niedługo będziemy się siodłać. Nie miałam za dużo snu dzisiaj, bo wstawałam o 4:30, tak żeby przyszykować wszystko jeszcze rano i żeby po 6:00 wyjechać, bo do samego Barłomina mamy około 40 minut drogi, więc nie było tak źle, ale chciałam jeszcze Belinę wziąć na trawkę przed wszystkim i przed całym dniem, który tak naprawdę będzie mocno intensywny, no bo wiadomo, są to zawody. Stajnia Barłomino oferuje nam 3 zewnętrzne place i rozprężalnie, jak tutaj widzicie, już pokusowałam, teraz galopuję Belunie, zrobili tak jakby na tej górnej części, więc z rozprężalni miałam podgląd i ogląd na to, co obecnie dzieje się na parkurze, czy poprzedni konkurs jest już skończony, bądź osoby, które jechały przede mną, chociaż jechałam tutaj chyba druga czy czwarta, jak sobie poradziły z tym parkurem oraz też jaka jest norma czasu, bo konkurs, w którym startuję, jest z trafieniem w normę czasu. Czyli wygląda to tak, że osoby, które przejadą parkur oczywiście bez błędów, czyli bez zrzutek najbliżej określonej normy czasu, to będą zajmować najlepsze miejsca. I widzicie, tutaj galopuje sobie Belunie w drugą stronę. Była całkiem przyjemna i tak jak mówiłam na początku, staram się cały czas złapać to odpowiednie tempo i tutaj najeżdżam już na pierwszą przeszkodę, czyli na czerwoną stacjonatę z prawego najazdu. No, mogło być troszeczkę dynamiczniej, więc zaraz zobaczycie, że tą stacjonatkę poprawię, ale już mogę Wam powiedzieć, że samo rozprężenie i w ogóle skoki na rozprężalni były bardzo, bardzo dobre. Wstawiałam Wam również na mój Instagram, jak to wyglądało i ten okserek, który zaraz zobaczycie, skakało mi się naprawdę rewelacyjnie. Nie było też za dużo koni, więc nie było tego stresu, że zaraz ktoś we mnie wjedzie, albo takiej atmosfery, która czasem niestety na tej rozprężalni egzystuje, jak wszyscy się drą na siebie, bo wszyscy są zestresowani.
Na listę startowej Marta Bilewicz i Belina JD. Klub Jeździecki Astrid. Przygotuje się Bella.
Chciałam też powiedzieć, że całkiem ładne zagalopowanie i żebyście też wiedzieli, jak wyglądają zasady odnośnie normy czasu, już Wam powiedziałam, ale w tym konkursie będę startować dwa razy, natomiast ten pierwszy przejazd liczy się tak naprawdę do tej tabeli <laughs> pucharowej, tak to nazwijmy. Mamy już jedyneczkę i od jedyneczki do dwójki był taki łuk i tutaj na prawo dosyć taki ciężki dla mnie zakręt. Widzicie, że troszeczkę miałam brak komunikacji z Beliną, bo na prawo do okserka i zaraz będziemy jechać do czwóreczki, którą chyba najlepiej mi się skakało. Był to okser overhorsa, zobaczcie, jaki skok dała, ale niestety nie mam żadnego zdjęcia. I znów po tym dużym, rozciągniętym skoku trochę miałam brak komunikacji, dlatego ten łuk dalej do linii wyszedł mi niestety taki, jaki wyszedł i tu trochę za mało oddałam jej ręki. A tu galopuję bardzo, bardzo długim dystansem dookoła. Pamiętajcie, że trafienie w normę czasu to właśnie nie jest konkurs szybkości, czyli skracania narożników, tylko dokładności przejazdu. A tu pierwszy raz w historii mojej kariery jeździectwa zapomniałam o przeszkodzie, ponieważ po siódemce powinno pojechać się właśnie łukiem na tą ósemkę, no i dlatego skoczyłam ją po prostu z ukosa, bo przypomniałam sobie ją na samym końcu, ale mówię nie, walczymy do końca, więc skoczyłam ją po łuku, a tutaj chciałam ją mocno przytrzymać, dlatego trochę zostałam, bo chciałam właśnie, żeby do tej normy było jak najbliżej.
Bezbłędny przejazd 3,43 do normy czasu to wynik Marty Bilewicz i
Drugi treningowy przejazd był zdecydowanie lepszy, ale nie jest on brany pod uwagę, jeżeli chodzi o finalną listę.
Jestem świeżo po przejeździe jeszcze z Belusi, na której stępuję sobie. Czekam, bo na razie jestem druga. Zobaczymy, jaki będzie finalny wynik, bo jesteśmy w połowie dopiero konkursu. Na pierwszym przejeździe w ogóle zapomniałam o ósemce, brawo ja, i trochę było za szybko, tak bym powiedziała. Drugi już lepszy, ale brakuje mi trochę tego balansu pomiędzy odbiciem z daleka a z bliska. Także macie na świeżo taką moją relację, no i finalnie w tym vlogu i ja zaraz okażę się co dalej, a Wy za parę sekund będziecie widzieć, które finalnie miejsce, no i jak wyglądały właśnie te zawody.
Wodę, drugie Kara, trzecie Belina, czwarte Panna, piąte Panka, piąte Bella i szóste Konette.
O, jednak nie w tą stronę, jednak w drugą.
No konie doprowadzuje sędzia.
Ojejku, soreczka.
Dziękujemy i prosimy o brawo,
Teraz nie wiem, na którym telefonie się skupić. O!
Wyprzedzono.
Jeszcze raz brawo, brawo, jeszcze raz brawo dla Marta Bilewicz, Weronika Bagińska, Mikołajewska i Michalina Kołakowska.
Oj. Wow, a to nie Marta.
Gratulujemy! Wielki sukces.
Trochę po dupie nagrałam, ale trudno, nic się nie stanie.
The shade, the city's on fire. Kissing water from your face, the sky is in your eyes. Don't wanna forget a single day. Could it really happen? Will you please talk to me and do it straight and say that we won't die?
Finalnie jestem bardzo zadowolona z tych zawodów, bo kolejne cenne doświadczenie jest zdobyte. No i tak jak się śmiałam, wracamy z kokardką. Trzecie miejsce to jest naprawdę świetny wynik i oczywiście lekcja na kolejne parkury. Mówiłam Wam, że same zawody miały niestety bardzo przykry incydent, ponieważ w niedzielę zawody zostały odwołane całkowicie, ponieważ głos, który słyszeliście na dekoracji, który wymawiał Marta Bilewicz i Belina, był to głos Zbigniewa Witkowskiego, którego bardzo szanuję i znam od tak naprawdę mojego dzieciństwa jeździeckiego, ponieważ jest z okolic mojego Elbląga, ze stadniny Koni Rzeczna. Niestety pan Zbigniew zmarł i zawody zostały przerwane, ale chciałam powiedzieć o tym w tym materiale, tak naprawdę, żeby upamiętnić, jak wspaniałą osobą pan Zbigniew był i ile zrobił i przyczynił się do rozwoju jeździectwa. Dziękuję.
Jeżeli chcecie więcej takich vlogów z treningiem, z omówieniem, z zawodów, gdzie zawsze komentuję ewentualne moje błędy, bo to też jest lekcja dla Was tak naprawdę, żeby się więcej uczyć, bo taka jest moja idea, żeby łączyć tą edukację z lifestylem, to dajcie znać w komentarzach, to jest ogromne dla mnie wsparcie, że tu jesteście, oglądacie. Dajcie też znać, jak Wam się podoba nowa kolekcja z Końskiej Cukierenki, a wiem też, że to nie ostatnia nowość, która się szykuje, bo taka regularna kolekcja będzie już niedługo w sprzedaży, a to jest taki nasz mały drop, który również możecie kupić. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować, no i moi drodzy, do zobaczenia w następnym filmie.